Witamy poza miastem. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Państwu polskiego robota polowego, nad którym pracują naukowcy w Poznaniu. Sieć badawcza Łukasiewicz, Przemysłowy Instytut Maszyn Rolniczych, doświadczeniem i innowacyjnymi rozwiązaniami wspiera polski i światowy przemysł od siedemdziesięciu pięciu lat.
Od pomysłu do realizacji jeszcze jest, jak to mówią, daleka droga i faktycznie tak jest. Nasi naukowcy, jeżeli przemysł do nich, do nas przychodzi lub my idziemy do przemysłu, proponujemy rozwiązanie technologiczne, które musi zostać dopiero opracowane. Musimy nad tym spędzić troszeczkę czasu, żeby to ubrać w odpowiednie słowa, żeby poszukać finansowanie, ponieważ to jest też bardzo ważne, żeby wspierać przedsiębiorców w pozyskiwaniu dofinansowania ze środków krajowych bądź zagranicznych. Także taki projekt średnio piszemy kilka miesięcy, potem oczywiście jest faza oceny, no a potem przechodzimy do badań. Przechodzimy najpierw do fazy konstrukcyjnej, potem jest faza budowy prototypu i to, co dla nas jest najważniejsze, to tak naprawdę badania eksploatacyjne, bo to one pokazują nam, w którym kierunku powinniśmy iść.
To z tego instytutu wyjechało na pola wiele maszyn rolniczych i leśnych o niestandardowych rozwiązaniach technologicznych. Dzisiaj naukowcy pracują nad polskim robotem polowym.
Realizujemy projekt polskiego robota wspólnie z naszymi konsorcjantami Unia Spółka z o o oraz Sieć Badawcza Łukasiewicz, Instytut Lotnictwa. Realizujemy projekt, w którym zbudujemy robota do uprawy kukurydzy. Ten robot będzie autonomicznie poruszał się po polu i ma za zadanie siać, odchwaszczać oraz opryskiwać kukurydzę do mniej więcej jednego metra wzrostu.
Polski robot będzie następcą autonomicznego robota polowego, który powstał w instytucie już kilka lat temu.
Prezentowany model badawczy robota polowego był taką bazą do kolejnego projektu. Osiągnięte rezultaty w trakcie realizacji pierwszego projektu, czyli projektu AgroRoba, skutecznie zachęciły inwestora do podjęcia tego ryzyka i współpracy z nami i również potrzeby rynku Rynek robotyki rolnej szuka nowoczesnych, bardziej wydajnych rozwiązań, które zwiększą produkcję roślinną. Przy jednoczesnym skróceniu czasu, a także pracochłonności realizowanych zabiegów, a także obniżeniu kosztów, a także, co, co jest bardzo istotne, o obniżeniu śladu ekologicznego.
Robot zastąpi na polu trzy maszyny rolnicze.
Polski robot, który jest obecnie projektowany i testowane są już pierwsze modele badawcze, będzie miał konstrukcję modułową, czyli głównym modułem będzie nośnik narzędzi. Nośnik narzędzi będzie współpracował z wymiennymi modułami narzędziowymi. Będzie to moduł do siewu, a także moduł do pielęgnacji upraw kukurydzy. Moduł do pielęgnacji będzie składał się z pielnika, pielnik aktywny do pielenia w międzyrzędziach, a także do pielenia w rzędzie uprawianych roślin oraz selektywny opryskiwacz. Przeprowadzam teraz badania tensometryczne, badania stacjonarne, takie laboratoryjne. Mamy tutaj masę narzędzi, którą podniesiemy i sprawdzimy, jakie naprężenia wywoła dana masa w wieszaku narzędzi. Na przebiegach widzimy zmianę odkształceń. Następnie przeliczamy to na naprężenia, które występują w konstrukcji. To pozwala nam na oszacowanie trwałości zmęczeniowej konstrukcji, a także oszacowanie, czy w typowych warunkach eksploatacji dana konstrukcja wytrzyma. Odbiorcami robota będą zarówno gospodarstwa wielkotowarowe, gdzie może pracować takich robotów kilka w tak zwanym roju, a także mniejsze gospodarstwa ekologiczne, gdzie wystarczy jeden robot.
Prace w Instytucie nad projektem polskiego robota polowego zakończą się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Aby producenci maszyn dostali gotowy, przetestowany prototyp robota, pracują naukowcy z kilku zakładów Instytutu.
W pracowni analiz inżynierskich zajmujemy się analizami i symulacjami na modelach wirtualnych, analizami w zakresie wytrzymałości konstrukcji, metodą elementów skończonych oraz symulacjami na modelach wirtualnych zachowań kinematycznych różnego rodzaju maszyn i mechanizmów. Tutaj mamy przykład wyników analizy wytrzymałościowej. Mamy tutaj mapę naprężeń w goleni jezdnej układu jezdnego robota polowego. Tutaj obecnie pracujemy nad zmniejszeniem tych naprężeń w miejscach koncentracji poprzez odpowiednie kształtowanie geometrii tej konstrukcji.
Staramy się zmieścić te wszystkie funkcjonalności użytkowe, które są jakby założone w, w konkretnej bryle i w konkretnych ograniczeniach, jeśli chodzi o masę docelową pojazdu, ponieważ no, robot będzie no, wielozadaniowy, będzie miał spełniać wiele funkcji, będzie przystosowany do agregowania z różnego rodzaju narzędziami roboczymi. W związku z tym no, jego konstrukcja będzie taka mocno specjalistyczna i musimy tutaj no, dobrze pokombinować, aby no, zmieścić się w oczekiwanym gabarycie, żeby zmieścić się tutaj w ścieżkach roboczych, żeby oprócz tego spełniać kryteria, jeśli chodzi o naciski opon na glebę, bo to też jest dosyć istotne, o dzielność układu jezdnego, o masę całej konstrukcji, bo to też jest istotne, jeśli chodzi o wytworzenie tej maszyny, tego robota.
Staram się przetestować jak najwięcej konfiguracji i wyłapać ewentualne problemy, jakie może stwarzać nasza koncepcja. Te koncepcje kinematyczne to to, w jaki sposób ten pojazd się będzie poruszał, jakie będzie miał możliwości, maksymalną, minimalną prędkość roboczą, prześwit pod pojazdem, rozstaw osi, jak będzie się zachowywał podczas nachylenia terenu, czy podczas zjeżdżania, czy podjeżdżania pod górę, czy podczas pokonywania jakichś przeszkód. Z osprzętem roboczym, bez osprzętu roboczego, podczas transportu, załadunku. Staram się przetestować wszystkie możliwe warianty.
Wiele projektów zrealizowanych w Zakładzie Badań Eksperymentalnych Maszyn Rolniczych i Leśnych przełożyło się na innowacyjne rozwiązania stosowane w produkcji maszyn.
W zakładzie zajmujemy się prowadzeniem prac badawczo-rozwojowych oraz wdrożeniowych w zakresie wprowadzania systemów pomiarowych i stosowania ich do maszyn mobilnych, projektowaniem, budowaniem, testowaniem systemów mechatronicznych, a także wdrażaniem nowoczesnych rozwiązań cyfrowych do techniki rolniczej, leśnej, ogrodniczej, a także spożywczej. Drugą działką, którą się zajmujemy, jest tworzenie, budowanie systemów pomiarowych, a także dedykowanych stanowisk badawczych i przyrządów pomiarowych. Projektujemy, budujemy systemy sterowania maszyn i urządzeń, także zajmujemy się projektowaniem, budową układów hydraulicznych, no i wdrażaniem nowoczesnych rozwiązań cyfrowych do maszyn rolniczych. Mówimy tutaj o rolnictwie cztery zero, czyli automatyzacji maszyn, a także automatyzacji procesów realizowanych w rolnictwie.
Instytut realizuje projekty wynikające z potrzeby rynku.
W Polsce do prac w rolnictwie brakuje około pięćset pięćdziesiąt tysięcy pracowników sezonowych, także wysokie koszty stosowania nawozów sztucznych oraz środków ochrony roślin. Nasze rozwiązanie w pewnym stopniu eliminuje te dwa problemy. Zastępujemy pracę ludzką, pracę ręczną maszyną, a także stosujemy mniejsze ilości nawozów, a także środków ochrony roślin. Dozowanie tych substancji jest selektywne, dostosowane do aktualnych potrzeb wynikających z kondycji roślin.
Polski robot bardzo zainteresował rodzimych producentów maszyn.
Jest to dla nas bardzo ważne, żeby polski użytkownik, polski rolnik otrzymał produkt innowacyjny, w przystępnej cenie, wyprodukowany przez naszego, naszego polskiego producenta. Cieszymy się, że możemy tą współpracę kontynuować i mamy nadzieję, iż tego typu projekty innowacyjne o bardzo aplikacyjnym charakterze na stałe zagościły w ramach oferty Łukasiewicz Przemysłowego Instytutu Maszyn Rolniczych.
Naukowcom z Instytutu życzymy, aby polska myśl naukowa podbijała światowy przemysł.